Ja odpuszczam bieg, ja odpuszczam bieg. Ja odpuszczam bieg, ja odpuszczam bieg. Ja odpuszczam bieg, a ich to wszystkich wykańcza tak dzień za dniem i wiecznie jebany falstart.
Siemano.
Stylowa dopierdolona.
Wszystko dobrze. Przyjechałem zrobić próbę, trochę się spóźniłem pół godziny, ale damy radę. Jak coś, to zakuwajcie mnie, róbcie co chcecie, ale tak,
Jak zwykle Dan, będziesz moim ulubionym artystą, bo jesteś ubrany na biało, przez to oczywiście łapie cię, ty, tylko ciebie łapie aparat.
Ja, ja wiem, ja wiem ogólnie jak to robić.
Halo, młodzian, gdzie dałeś mikrofon? Damian, gdzie dałeś Majka?
Na stole szala, co ma skalę w setnych gramach. Na głowie czapa, a już zima pożegnana. Nie wiem co tam gadasz, bo mój numer napierdala. Dużo palę skuda, lubię komfort jak Impala. Na stole szala, co ma skalę w setnych gramach. Na głowie czapa, a już zima pożegnana. Nawet kurwa tu nie można jarać. <laughs> Ostra amunicja na stoliku, cały osprzęt. Szala waży słowa, nie chcę, żebyś ważył mocno.
Siemanko vlogasek.
Siema, siema. Witam, witam w moim vlogu, no co mogę powiedzieć? Siedzimy tutaj z chłopakami.
Cześć, często pytacie mnie, jakiej pasty używam, kiedy myję zęby. Moja ulubiona pasta Colgate. I dzisiaj z kodem C L G trzydzieści macie minus trzydzieści procent na swoją ulubioną pastę Colgate.
Świetny lek na sraczkę, Smekta! Sam testuję, polecam! Kiedy męczą mnie niestrawności i bóle brzucha. Nie ma nic lepszego, tylko tego posłucha.
Kłaniam się nisko.
Aż po same kule.
Ja będę ci dzisiaj opalał, ale tak wiesz, co, co od trzeciego szluga.
I zdjęcia, wiesz, żadnych vlogów, nic, tylko ich zdjęcia, gdzieś z melanżu, kurwa, poszli w miasto.
Chopin z poważną miną to się kurwa często nie zdarza.
Hip-hopowe piwo, mordo. Yeah. Idą? Idą ludzie? Kurwa nie ma nikogo, stary, no weź zobacz, patrz. Stary, no kurwa. Ale chujnia. Chuj, zagram dla ciebie, słodzik, damy radę, stary. Dzięki.
Zawsze daj!
Spóźniony jak zwykle, na którą godzinę byśmy się tu nie umawiali. Wszystkie zegary mam powyginane totalnie jak Salvador Dali.
Dwa, trzy!
Weź na mieście. Powie, że za C M trzy i w sumie to nic więcej. Wierzę w to tak mocno, że se wydziabię nad sercem. Że se wydziabię nad sercem. Weź pytaj randoma o Ader na mieście. Powie, że zna C M trzy i w sumie to nic więcej. Wierzę w to tak mocno, że se wydziabię nad sercem. Że se wydziabię nad sercem.
Zamknij. Oficjalna zgoda, kto ma taki styl jak my. Oficjalna zgoda, to nie moda, pysk zamknij. Oficjalna zgoda, kto ma taki styl jak my, yo.
Jestem ich pomocnikiem jak Sissoko, wysoko mierzę jak Broko. Chcemy być worldwide, Polska, Hiszpania, Albania, Maroko. Polska, Hiszpania, Albania, Maroko. Wierz mi, wszystkie moje koty mają kurwa swoje ścieżki. Chodzi o bity, chodzi o wave'y. Zważaj na wity, zważaj na język. Pierdalam lokalną scenę jak bewsztyk.
Witam kurwa na wiatrakach.
Robię muzę, a gdzieś śpieci, bo jak habemus papan leci whisky, palę skręt. Witam kurwa na wiatrakach. Robię muzę, a gdzieś śpieci, bo jak habemus papan leci whisky, palę skręt. Witam kurwa na wiatrakach. Daj mi łuk, daj mi zbroję, leży kurz mi na tronie. Jak to spalę, to cię zrobię nowy łów na rejonie. Parę głów już uciąłem, parę głów już uciąłem. Macham, macham, macham głową. Tańczy dusa, kręci krok, tańczy ona, niesie dzwon na cały blok. Wiesz, że wiatraki tu są. Tańczy dusa, kręci krok, tańczy ona, niesie dzwon na cały blok. Wiesz, że wiatraki tu są. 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 Golden hour! Golden hour! Golden hour! Golden hour! Golden shower! Golden hour!
Jelenia Góra, jak mnie słychać, kurwa!
Zanim zajdzie słońce, płyń ze mną przez chwilę, nie zamykaj powiek. Te złote czasy nadejdą, choć na razie w kieszeni mam cztery złote. Przed oczami obrazy ostre jak chili. Nie patrz na chwilę na billing, nie sprawdzaj znów tej godziny. Po prostu posłuchaj, jak to robimy, hej.
Mam tylko jedną szansę jak polaroid.
Trwale te chwile pokolorowane, akwarele same wylewam i
więc pobudzam wyobraźnię, żeby złapać parę chwil.
Czarno na białym jak kawa na ławę, obrazy po sobie zostawię nim.
Golden hour! Golden hour! Golden hour!
Czujesz to, jak słyszysz nas, voila, ej. Wysoki lot, nie chcę spadać, jestem wyżej niż zawsze. Wyżej niż zawsze, jak chcesz, to to już złap mnie. Poznaj naszą jazdę.
Voila! Voila!
Nie?
Ściąga na ziemię, powoli wbija się w glebę, ej, ej. Ja się wbijam jak prezes, błyszczę jak nowy Mercedes, ty popatrz za siebie. I tak jestem numerem jeden, ty kręcisz aferę, ja kręcę se joyki, palę i mielę. A jeśli to łapiesz, to daj ci parę, ej.
Nie, nie, kamerzysta jest ze mną. Zapraszam na moją lożę. No tak se po prostu siedzą, kurwa, ziomeczki. Ziomują sobie typowo jak typowe ziomy. Co mogę powiedzieć, no, typowa loża. Nic więcej jak ziomowanie.
Twarda bania i zaciśnięte pięści.
Tak, ej. Nie, to nie jest gra dla miękkich, ej.
Jebać niebieskich, porzo jest K-Beach.
A mój kolega jest piękny, chociaż to jest Dubcer K-Beach.
Dubcer K-Beach, niebieska bluza, ale jebać kolor niebieski.
Jak ci się podobało?
Zajebiście mi się podobało. Polecam Jelenią Górę, polecam Wiatraki Movement, C M trzy, polecam oficjalną zgodę. Dobrze kurwa leci, Golden Hour. Będzie dobrze.
Mi chyba wychodzi jak widać. Zbyt prozaiczne, że czego nie dotknę, to zamieniam w złoto jak Midas.